Jakaś masakra, patrz, ile do zrobienia jest.
Muzyka, dekoracje, jedzenie!
Nie wiem, jakąś playlistę zacznę kombinować może już.
Ale oni chcieli muzykę z winyli.
Skąd ja teraz wezmę winyle?
I kluski śląskie na bank, ketchup to pół Ślązak.
Niech nam przyjdą pomóc.
Ale kto? Gdzie dzwonisz?
Halo, my jesteśmy na lekcji ufologii. Oddzwonię.
Rodu, siema Lepszrum. Maustir, Maustir, tutaj kserówki o budowie typowych statków U F O.
Powiedzcie mu, że konieczna toaleta teraz.
Depreso, panie Mausdir, do toalety musimy iść koniecznie szybko teraz.
Razem? Rodudu, źle się czuję, sama nie dojdę, pęcherz mnie boli.
Wypuścił nas, co się stało?
Zwolnimy was z lekcji, znam podpisy waszych rodziców.
Super!
Ja tam lubię ufologię.
Jest totalny fuck up.
Ketchup i musztardka mają dzisiaj wesele, musimy je zorganizować od zera.
Co się stało, żartujesz? Moi rodzice mieli być świadkami na tym weselu dzisiaj.
Rodudu, ja mam dzisiaj hobby horsiarstwo, cały tydzień czekałam.
Pohasasz się gdzie indziej, kiedy indziej. Trzeba im pomóc, no.
Rodudu, macie do zwolnienia?
Wysłałem, macie?
Z poważaniem? Co to jest z poważaniem? Moja mama tak nie pisze.
To dziś napisała, z poważaniem wam zwolnienie napisała. Wyłaźcie z tej szkoły!